Cześć, witajcie. Z tej strony Landryna, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W ogóle przepraszam, że nie było odcinku, bo szkoła i te sprawy, ale teraz przez to zrobiłem wam nową serię Fortnite. Siema. Co to jest? Okej. Dobra. Dobra, czyli skaczemy. Chyba. Nie, dobra. Nie wiem. Ej, no nie wiem, ona chyba... Nie wiem, czy ona jest dobra w to. Czemu nie mamy koła? No nie wiem, co ona robi? Przecież jesteśmy we dwójkę. Jezu, co ona robi? Czy ona chce iść po prostu z zaskoczenia? Ja, dobra. Nie, ja wysiadam z tego auta. Co? A dobra, to. Dobra. Ale słuchajcie, w ogóle... I napiszcie, czy w ogóle chcecie tego Fortnite'a. Fortnite'a. And no. Okej, wchodzimy do tego domu. Co to jest? Ej, nigdy jeszcze tego nie widziałem. To jakieś halloweenowe? A, to jest gorące. A to jest? Mogę to rzucić. Ale dobra. <laughs> Para z uszu mi leci, super. O, co to jest? Ach. Dobra, to może do tego cukierka. Czemu ja wyglądam jak jakiś nie powiem co? Dobra. Nie, co to jest? Dobra. Okej. To zamiast tego cukierka, który tak patrzy. O! Co to jest? Czemu tu jest ryba? What? W ogóle napiszcie, czy chcecie z tego, czy wam się podoba ten Fortnite. I czy chcielibyście Fall Guysy? To też mam. Już co my robimy? Dobra, ja idę walczyć z jakimiś innymi graczami. O!
Dobra, tam jest auto stare, okej? Hop! Hop! Jezus. Nie, nie, ryba, rybo! Nie skoczyłam do wody. Ej, pomóż, pomóż mi! Pomóż! No pomóż! 7, 6. Dobra, ona mi pomaga. Jezu! Ej, ona uratowała odcinek, pozdrawiamy. Czy wy też macie, że jeżeli nie chcecie graczy, to oni są. A jeżeli chcecie graczy, to ich nie ma. Po prostu nie wiem, jak jesteście totalnymi koksami w to i macie totalne jakieś rzeczy, jesteście na to gotowi, a ich nie ma, to naprawdę można się zrage'ować. Powinno być takie coś, że jak trzeba zrobić taki challenge, w ogóle jest, napiszcie w komentarzach. Okej, jest tutaj. Tutaj jest. No to a więc słuchajcie, ja myślę, że może będziemy kończyć ten odcinek. Co wy na to? Dobra, a więc słuchajcie, pa!